Zobaczcie. Nie, stanowczo nie jest to skrzynka pocztowa na kołach albo nawet na gąsienicach, ale cóż to może być? Zgadza się. To ciągnik. Ciągnik Ferguson. A do czego taki komu ciągnik? Przykryty specjalną plandeką. Trochę wygląda jak bohater pewnej kreskówki dla dzieci. Są koła, opony, gąsienice. Cóż to takiego, zobaczcie. O tym ciągniku, o jego historii już niedługo na wrp.pl.